Panie Przewodniczący, Wysoka Rado i wszyscy tutaj zebrani. Od przynajmniej półtora roku y, był taki apel do pana burmistrza w temacie opłat za śmieci. Proszę Państwa, w tym momencie ja tu występuję pewnie w imieniu wszystkich mieszkańców gminy Wieliczka, ponieważ Rzecznik Praw Obywatelskich, pan Marcin Wiącek, napisał pismo. Ja to pismo odczytam. Szanowny Panie Burmistrzu, pismem z dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku działający z mojego upoważnienia pracownik Biura Rzecznika Praw Obywatelskich skierował do Pana zapytania dotyczące zgłoszenia, którego było adresatem. Dotyczyło ono obciążenia mieszkańców Wieliczki podwyższonymi opłatami za gospodarowanie odpadów komunalnych, których płatność przypadała przed doręczeniem zawiadomienia o zmianie wysokości opłaty, o którym mowa w artykule sześć m ustęp dwa a ustawy z dnia trzynastego września dziewięćdziesiątego szóstego roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. W udzielonej odpowiedzi czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego roku przekazano, że zawiadomienia o zmienionych z dniem pierwszego stycznia stawkach opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi zostały wystosowane do zobowiązanych, czyli do nas, do mieszkańców, w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wskazano także, że nie były podejmowane żadne czynności egzekucyjne dotyczące egzekucji opłat skalkulowanych w oparciu o podniesienie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku stawki opłat. W przywołanym piśmie nie stwierdzono wprost, czy organ dokonuje obciążenia mieszkańców podwyższonymi opłatami, których termin płatności przypadał przed dokonaniem zawiadomienia o zmianie wysokości opłat. W dniu ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wpłynęło jednak do mojego biura kolejne zgłoszenie, które potwierdza, że wobec osób, które nie uiściły podwyższonych opłat, których termin płatności przypadał przed dokonaniem zawiadomienia, są prowadzone czynności egzekucyjne. Z załączonej do niniejszego pisma kopii upomnienia wynika, że obejmuje ono także wskazane wyżej okresy sprzed dokonania zawiadomienia. W związku z powyższym, tu jest podawane są wszystkie te numery, następuje. Przywołany powyżej artykuł sześć m ustawy dwa a ustawy z dnia trzynastego września dziewięćdziesiątego szóstego roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach stanowi odstępstwo od generalnej zasady, na jakiej oparte jest ustalenie opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi, który, którą jest zasada Samo obliczenia. Statuuje on po stronie organu wykonawczego gminy obowiązek skierowania do właścicieli nieruchomości objętych gminnym systemem gospodarowania odpadami komunalnymi indywidualnych zawiadomień w przypadku zmiany stawek opłat, zwalniając jednocześnie samych właścicieli z obowiązku skorygowania uprzednio złożonych deklaracji w sprawie wysokości opłaty. W świetle jednolitego orzecznictwa sądów administracyjnych zawiadomienie o zmianie wysokości opłaty powinno zostać dokonane niezwłocznie, co najmniej przed terminem płatności. W tym momencie, ja na ten temat, panie burmistrzu, parę razy się do pana już występowałem z taką interpelacją, jak i zapytaniem, że nie dostały zawiadomienia wysłane do mieszkańców w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i to nie zostało wykonane dopiero w lipcu. Zawiadomienia właściciela o zmianie wysokości opłaty wyznacza moment, od którego powstaje wobec niego obowiązek ponoszenia opłat w zmienionej wysokości. Skoro tak, nie ma obowiązku ponoszenia opłat w zmienionej wysokości, których termin zapłaty upłynął przed doręczeniem zawiadomienia. Uchybienie przez organ obowiązkowi zawiadomienia w odpowiednim terminie o zmiennej wysokości opłat nie może obciążać właściciela nieruchomości, czyli nas mieszkańców. Z tego względu, przyjmując, że zawiadomienie z piątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku spełnia wynikające z ustawy wymogi, domaganie się przez organ wykonawczy gminy Wieliczka różnicy pomiędzy opłatami w zmienionej wysokości a opłatami w pierwotnej wysokości za miesiące, w odniesieniu do których termin płatności opłaty upłynął przed dokonaniem zawiadomienia, pozwia-, pozbawione jest podstaw prawnych, panie burmistrzu. I koń-, i kończę. Narusza tym samym gwarancje wynikające z ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, Konstytucji R P odnoszące się do ponoszenia daniny publicznej, jaką jest opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi w wysokości wynikającej z ustawy, a także zasadę prowadzenia postępowania w sposób budzący zaufanie do organów podatkowych. I ostatnie zdanie, mając to na względzie, za nieodzowne uważam odstąpienie przez pana burmistrza od dochodzenia zapłaty podwyższonych opłat w zakresie, w jakim są one niezależne w związku z dokonaniem zawiadomienia o zmianie opłat do ter-, od, po terminie płatności. Proszę przy tym o ustosunkowanie się do tego wniosku ustawy o Rzeczniku Praw Obywatelskich. Z wyrazami szacunku Marcin Wiącek, Rzecznik Praw Obywatelskich. Chciałem jeszcze to skomentować, ale już nie mam czasu. Dziękuję bardzo.
Pani radna Joanna Kordula.